Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Po kilku dniach domysłów wszystko jest już jasne. Zastanawialiśmy się nad tym, kim są te dwie osoby, które przed Nowym Rokiem otrzymały azyl na Węgrzech. Już teraz wiemy, jest to Zbigniew Ziobro i jego żona Patrycja Kotecka. Porozmawiam o tym z europosłem Koalicji Obywatelskiej Michałem Szczerbą. Witam pana bardzo serdecznie, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktor, witam państwa.
Domyślam się, że zaskoczenia tutaj nie ma dla pana.
Nie, chociaż nie było żadnej pewności, że to jest Ziobro i że to jest Kotecka. Jedno jest pewne, no, to dziwna sytuacja, bo jeżeli w przypadku Ziobry mamy dwadzieścia sześć zarzutów prokuratury, no to w przypadku pani Koteckiej, z tego co wiem, takich zarzutów jeszcze nie ma, więc wnioskowanie o azyl polityczny wobec takiej osoby, wyprzedzanie pewnych być może nawet sytuacji, o których nie wiemy, być może nawet nie wie prokuratura, no to jest jak przyznanie się do winy.
Znaczy, chce pan powiedzieć, że oni mają poczucie, że pani Kotecka też ma coś na sumieniu i dlatego występuje o azyl?
No to wynika wprost z zamieszczonego wyjaśnienia przez Ziobrę, dlaczego, dlaczego wnioskował o azyl również dla niej, ale to jest również, panie redaktor, potwierdzenie tego, jak dużym nadużyciem jest ten azyl polityczny. To jest tak naprawdę złamanie tej podstawowej zasady instrumentu prawa międzynarodowego, jakim jest azyl polityczny, no, który powinien być zarezerwowany wyłącznie dla osób, e, którzy są, czy które są represjonowane e, ze względów politycznych w krajach autorytarnych, takich jak Rosja, jak Iran, jak Chiny e, czy Białoruś, a nie w kraju demokratycznym, który jest członkiem Unii Europejskiej.
No tylko właśnie, tylko właśnie Ziobro, z tego co nam wyjaśnia, to on uważa, że w Polsce panuje dyktatura. On się bardzo obszernie tłumaczy i atakuje wręcz, że on walczy z politycznym bandytyzmem, z bezprawiem, z tą postępującą dyktaturą i że są stosowane metody stalinowskie i polityczne represje wobec niego, więc on uważa, że jest tak dokładnie, jak pan opisał.
No mamy sytuację e, oczywistą. Po pierwsze, Dariusz Barski nie był prokuratorem krajowym, potwierdził to sąd. W związku z tym te wszystkie działania, które podejmował w prokuraturze, miały charakter e, bezprawny. E, no, druga sprawa jest e, mm, taka, że te dwadzieścia sześć zarzutów wobec Ziobry są, e, są faktem. Ziobro nie czekał nawet na wyrok, na postanowienie sądu dotyczące ewentualnego jego aresztowania. Wyprzedził te wszystkie działania, czyli pokazał, że jest tchórzem, że jest miękiszonem, że tak naprawdę przyznaje się do, do winy i do zarzutów, które formułuje wobec niego organ śledczy.
To, o czym pan mówi, czyli decyzja sądu o ewentualnym aresztowaniu i ewentualnym wydaniu europejskiego nakazu aresztowania, to w tym tygodniu jeszcze ma zapaść. To już jest bezprzedmiotowe, czy nie?
To sąd zdecyduje o tym, natomiast ja uważam, że jeżeli są przesłanki do tego, żeby był ścigany euro, europejskim listem gończym, to nie jest jeszcze ten etap, ale mówimy na razie o, o, o zgodzie sądu na aresztowanie. To sąd powinien taki wyrok wydać. Ewidentnie w tej sprawie Ziobro kręci, ewidentnie ma coś na sumieniu. No de facto przyznaje się do winy.
Z tym, że obrońca i Ziobry, i Romanowskiego, odnosząc się do sprawy Romanowskiego, gdzie ten E N A został uchylony przez sędziego, no krytykuje bardzo, obrońca Ziobry krytykuje fakt, że ten sędzia Dariusz Łubowski został wyłączony po tej decyzji i odsunięty od orzekania.
No, zdecydował o tym sąd, a nie politycy, więc być może sąd uwzględnił po prostu zastrzeżenia prokuratury dotyczące tej sprawy. No, mieliśmy w, te, w tamtej sprawie rzeczywiście stanowiska od ściany do ściany, bo z jednej strony ten sam sędzia wydał ten nakaz aresztowania, a z drugiej strony, nie mając nowych argumentów, go, go cofnął, więc mm, dobrze jest, żeby w tej sprawie postanowienie wydał sąd, wyłoniony w drodze losowania oczywiście, natomiast taki, który, no, który jest stabilny emocjonalnie, bo przecież pamiętamy uzasadnienie, które mówiło o, o, które, o, o dyktaturze, czy, czy, no, czy, czy kryptodyktaturze, która miałaby w Polsce panować. No to jest jakieś, to jest jakaś niedorzeczność.
Z tym, że panie pośle, te wnioski ewentualne o europejskim nakazie aresztowania i tak nie będą mogły być realizowane w sytuacji, kiedy i Ziobro, i jego żona, no żona jest poza tym, ale pan Romanowski również mają ten azyl polityczny na Węgrzech.
Przecież wiemy, że w, w trzecim tygodniu kwietnia odbędą się wybory na Węgrzech, więc ma, może być taka sytuacja, że i, i Ziobro, i Ziobrowa wykupili takie krótkotrwałe złote spadochrony, które dają im jakąś stabilizację na, na kilka miesięcy, a za chwilę mogą szukać e, schronienia być może w jakimś kraju już pozaeuropejskim. E, Chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, nowy lider e, węgierski, lider opozycji demokratycznej, Peter Magyar, zapowiedział, że wszystkie azyle Orbana, polityczne azyle zostaną e, zniesione, więc e, mam wrażenie, że ta kryjówka jest tylko na chwilę.
Tak, gdyby to wszystko odbywało się zgodnie z regułami demokracji, ale pan wie dobrze, że system, jaki zbudował Orban U siebie w kraju jest już tak mocno zabetonowany, że on tę ichnią Państwową Komisję Wyborczą trzyma pod butem i pan sądzi, że on rzeczywiście może przegrać?
Wybieram się, panie redaktor, na, na wybory w, na Węgrzech. Będę obserwatorem. Zrobimy wszystko jako społeczność międzynarodowa, żeby zagwarantować ich uczciwość, transparentność. E, oczywiście, jak każdy autorytarny przywódca, tym bardziej tak bardzo skorumpowany jak Orban, będzie bronił e, swojej władzy, bo dla niego władza to też bezkarność. On liczy na wzajemność ze strony PiSu, e, natomiast się przeliczy. Po pierwsze dlatego, że PiS nie wygra wyborów w dwa tysiące dwudziestym siódmym, bo takie, takie, takie postaci jak Ziobro czy Romanowski, czy Obajtek, czy, my, czy Matecki będą ciągnęły tę partię w dół. To jest jakby potwierdzenie tego, o czym mówiliśmy, że PiS to złodziejstwo, PiS to marnotrawstwo pieniędzy, to PiS to prywata i buta, no i teraz oczywiście tchórzostwo.
No właśnie, bo Ziobro zapewniał, że on nie zamierza unikać wymiaru sprawiedliwości, że nie będzie uciekał, no wręcz, że nie będzie prosił o azyl na Węgrzech. Stało się jednak zupełnie inaczej. I, i jak pan to ocenia?
Myślę, że jego adwokat mu uświadomił, jakie konsekwencje mu grożą, nie, nie konsekwencje wynikające e, z czegokolwiek innego, aniżeli z zarzutów, które są wobec niego formułowane. No, przecież świadkowie, którzy w tej sprawie się pojawiają, w sprawie Funduszu Sprawiedliwości, mówią jedno, no, wszystko się działo na, na werandzie w, w Jeruzalu, tam gdzie jest rezydencja Ziobrów. I tam zapadały decyzje, kto ma dostać, jeszcze przed rozpisaniem konkursu.
To prawda, ale jak ta sprawa pana zdaniem może się teraz toczyć przed sądem bez obecności głównego oskarżonego, bo to w końcu Ziobro został przez prokuratorę scharakteryzowany jako i twórca, i głowa później tej zorganizowanej grupy przestępczej w Ministerstwie Sprawiedliwości.
Nie jestem prawnikiem, ale uważam, że w sytuacji takiego celowego, świadomego unikania kontaktów z wymiarem sprawiedliwości, no Ziobro sam, sam się pozbawia tak naprawdę prawa do, do skutecznej obrony, do skonfrontowania się z tymi zarzutami prokuratury. I wyrok może zapaść oczywiście bez, bez jego udziału, w sensie bez, bez możliwości składania przez niego zeznań. No, Ziobro jest byłym ministrem sprawiedliwości, wie, jakie są konsekwencje jego decyzji. Natomiast on wybrał taki wariant, który jest dla niego bardziej bezpieczny, czyli jak powiedziałem, sporo ma za uszami.
Czyli paradoksalnie właściwie ta jego nieobecność może przyspieszyć toczenie się takiego procesu. Czy dobrze zrozumiałam?
Jeżeli są podstawy, jeżeli są dokumenty, jeżeli były zrobione przeszukania, jeżeli są świadkowie, być może nawet koronni w tej sprawie, no to, to materiał dowodowy jest, jest bardzo dobry. Przecież bardzo dobrze przygotowany. Więc sprawa jest rozwojowa. Dotyczy również kwestii fundacji tak zwanego księdza Michała O., jego ojca i tych wszystkich interesów, które chcieli zrobić w Wilanowie. Więc tych, tych materiałów może być aż nadto. Natomiast chcę bardzo wyraźnie mm, powiedzieć, to też stawia ewentualny akt łaski Nawrockiego w dosyć trudnej sytuacji, bo przecież normalny człowiek skonfrontowałby się z zarzutami, zapewniłby sobie dobrą, profesjonalną obronę, a nie takiego prawnika, który tylko załatwia azyle.
O tych politycznych konsekwencjach jeszcze słowo chciałam z panem zamienić. Pan już wspomniał, jakie, jakie to dla PiSu ma konsekwencje. Mateusz Morawiecki dzisiaj zapowiada, że uciekać nie będzie. Czy to jest taka zakamuflowana krytyka Ziobry, że, że ten uciekł, a sam Morawiecki nie zamierza uciekać przed wymiarem sprawiedliwości? Czy to jest...
No jego, ich przyjaźń Ziobry Morawieckiego jest legendarna, przecież o tym wiemy, podobnie jak i Kamińskiego z, z, z jednym i z drugim. Konkurencyjne grupy, różne interesy. Ja bym nie był taki pewny co do Morawieckiego. Przecież ten spra- ta sprawa RARS-u, sprawa, e, sprawa afery, w którą, w którą umoczony jest również Kuczmierowski, e, ona może mieć e, bardzo poważne obciążenie, być poważnym obciążeniem dla środowiska Morawieckiego. De facto może to być ich początek końca.
No i Kuczmierowski de facto również uciekł, bo po pierwsze gdzieś ta podróż, kiedy został zatrzymany i jego obecny pobyt w Wielkiej Brytanii, to też stawia pod znakiem zapytania, jakie są jego intencje. On wielokrotnie mówił, że zamierza wrócić do Polski, że wróci do Polski, no jakoś nie wraca.
Tak, czekamy na, na wyrok, czy na postanowienie tak naprawdę londyńskiego sądu. Ona ma przyjść dwudziestego siódmego lutego. No więc to może być nowy etap w karierze Mateusza Morawieckiego, bo już jeden świadek koronny w tej sprawie jest, to Paweł Esz, kontrahent Morawieckiego, który przecież był, jak twierdzą media, jak twierdzi prokuratura, no też gościem w kancelarii Morawieckiego.
A dla Kaczyńskiego, dla PiSu w całości Ziobro jest z tym azylem, to jest kłopot, pociągnie cały PiS w dół?
No Terlecki tak twierdzi, że ciągnie w dół, zresztą widać to po sondażach, no ale będzie jeszcze gorzej, no bo de facto e, tym azylem no, przyznał się do winy. E, e, mam absolutne przekona- przekonanie, że przestał być również wygodną postacią dla PiSu, dla tego całego środowiska, które tu pozostawił. E, jest do odstrzału przez Kaczyńskiego, to jest oczywiste, więc coraz częściej mówi się, że kandydatem na ministra sprawiedliwości może być pan, pan Lewandowski, czyli ten obrońca wszystkich aferałów pisowskich. No być może to jest jakaś jego taktyka też tych swoich konkurentów do funkcji ministra sprawiedliwości właśnie gdzieś tam poodstawiać, dać im azyle, a tutaj e, próbować dostać się do Kaczyńskiego i wchodzić w nową rolę ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego. Nie daj Boże, żeby tak się stało, bo przecież wiemy, z jakiego środowiska ta osoba się wywodzi.
No, wiemy, to może powiedzmy, bo może nie wszyscy wiedzą, to jest Ordo Iuris.
To jest Ordo Iuris, to są różne dziwne kontakty, o których mówi Klementyna Suchanow, ale panie redaktor, szkoda czasu, żebyśmy te wszystkie kwestie znane publicznie omawiali.
To prawda, dla PiSu byłoby w każdym razie politycznie korzystne, gdyby Ziobro zamiast w Budapeszcie był jednak w areszcie, bo mógłby się, mógłby się kreować na tego męczennika i, i, i być może PiS by na tym zyskało, a tak to PiS traci, ale zyskuje Braun. I to też nie jest dobra wiadomość.
Jak mówię, no ostatnio mieliśmy do czynienia z dziwnymi sytuacjami. Z jednej strony pojawiał się Czarnek, który mówił, że mu bliżej do Brauna niż do Tuska, e, czyli było to puszczanie oka. Mieliśmy dziwne działania Nawrockiego, który postanowił tradycję między, międzywojnia, e, czyli e, mm, zapalenie świecy chanukowej wyprowadzić z Pałacu Prezydenckiego. E, chcę bardzo wyraźnie e, powiedzieć, e, coś się stało, ktoś przekazał Kaczyńskiemu, żeby ten flirt z Braunem zakończyć, bo on nie służy temu środowisku. Mówi się o różnych czynnikach zewnętrznych również. Chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, że no, być może rzeczywiście przez takich Ziobrów zyskuje ta skrajna nacjonalistyczna, antysemicka prawica, ruska prawica, proruska prawica w wydaniu Brauna i jego towarzyszy.
Tu stawiamy tutaj kropkę, chociaż gorzka ta puenta, no ale taka musi być. Bardzo dziękuję, panie pośle. Michał Szczerba i waszym gościem, i wam, państwu dziękuję również za uwagę i do zobaczenia wkrótce.
Dziękuję, panie redaktor. Wszystkiego dobrego.